Cześć, dzisiaj zapraszam Was na film z Glossyboxem. Wiem, że część z Was co miesiąc na te filmy czeka. Zarówno porozmawiamy sobie trochę o poprzednim pudełku, natomiast nie o wszystkich produktach, zaraz się dowiecie dlaczego. Otworzymy nowe pudełko, ale też chcę z Wami porozmawiać na temat, czy w ogóle warto GlossyBox zasubskrybować, ale szybko zaczynajmy, bo nowe pudełko czeka, stygnie, jeszcze nie otwarte, absolutnie nie zajrzałam, jestem bardzo ciekawa, co jest w środku, więc ym, tak, zaczynamy, zapraszam. Słuchajcie, jeżeli chodzi o poprzednie pudełko zaprojektowane przez y, Kasię Tusk, y, to co ja myślę o tym pudełku, to absolutnie nic się nie zmieniło. Zostawiam Wam link na dole y, albo tu, zobaczymy, <laughs> do poprzedniego y, filmu, gdzie otworzyłam to pudełko i tak naprawdę wyraziłam całą swoją opinię. Nic się tutaj nie zmieniło. To, co w tym pudełku się znalazło, to była miniaturka Bioderma, oczywiście przyznaję, nie używałam jej, zostawiam sobie w zapasach, bo mam jeszcze inne rzeczy do demakijażu, bo ten produkt po prostu znam, używałam już go, więc wiem, że jest świetny. Znalazł się lakier z Golden Rose. Tam było część głosów, że to powinien być Essie albo P I, skoro to wybiera Kasia Tusk, ale tak wybrała, ja jestem zadowolona, mam piękny kolor. To ma być lakier, który ma mieć taki pędzelek, że mamy sobie jednym pociągnięciem pomalować całą płytkę paznokcia. Rzeczywiście tak jest, wystarczy jedna warstwa, tak jak nam obiecuje producent, natomiast bardzo szybko mi ten lakier niestety odpryskuje. Kolejna sprawa, moja ulubiona z tego pudełka, to był pełen produkt siedemdziesiąt pięć mililitrów peelingu do twarzy z firmy Love Me Green. To jest produkt organiczny. Peeling do twarzy z, eko, z ekologicznym olejkiem z pomarańczy i pudrem z ziaren arganu. Pełen produkt czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, świetny, fenomenalny peeling, nie ściera ani za mocno, ani za słabo, w sam raz, przy pięknym zapachu pomarańczy, takim budzącym, orzeźwiającym, świetny na rano. Używam go tak naprawdę cztery pięć razy w tygodniu, już mi się kończy, ale na cały miesiąc wystarczył. Jest fenomenalny do takiego codziennego użytku. Znalazła się miniaturka, e, tu sobie zaglądam na ściągę, mm, lakieru do włosów Wella serii profesjonalnej Stay Styled Finishing Spray. Pełen produkt kosztuje sześćdziesiąt złotych. Powiem Wam, że fajny lakier, pięknie pachnie tak malinowo. Bardzo ładnie utrzymuje fryzurę. Nie skleja jakoś bardzo włosów. Wiadomo, że każdy lakier do włosów jednak tę fryzurę będzie sklejał. Nie skleja jakoś ich bardzo. Natomiast no, nie jest aż taki rewelacyjny, żebym wydała na niego tyle pieniędzy. I w tym pudełku znalazł się również miniaturka balsamu brązującego z Palmersa. Ale ja takich produktów nie użyłam, więc od, nie używam, więc oddałam koleżance. I miniaturka skrabu do ciała Spa and Rub o zapachu żurawinowo-cytrynowym. Ja mam, mam pełen produkt skrabu, więc tym się też podzieliłam z koleżanką. Ale te skraby są świetne. No i bardzo często mnie pytacie, czy warto w ogóle subskrybować GlossyBox. Słuchajcie, miesięczna subskrypcja kosztuje czterdzieści dziewięć złotych.
I bardzo często, gdzie przeglądam jakieś blogi, czy oglądam inne filmy dziewczyn dotyczące pudełka, to słyszę, o, to kosztuje tyle, to kosztuje tyle, czyli pudełko nam się zwróciło. Ja w ten sposób na to nie patrzę, ponieważ ym, wiem, że w tej cenie mieści się również opakowanie, czyli cena pudełka, mieści się cena usługi, czyli to, że ktoś nam najpierw załatwi te <laughs> produkty i później nam je tutaj zapakuje, i mieści się przesyłka kurierska. Także ja to biorę pod uwagę. I ja tak naprawdę cieszę się bardziej nie z tych pełnowymiarowych produktów, tylko z miniaturek czegoś droższego, bo może nie mogę sobie z marszu pójść i kupić czegoś za sto czy dwieście złotych, ale jeżeli jest jakaś tego miniaturka, mała próbka, to ja się po prostu cieszę, że mogę to przetestować i dopiero zadecydować, um, czy to jest warte do kupienia, czy nie. Więc to, że jest pełen produkt, to aż tak bardzo mnie nie cieszy, ale jednak cieszy. I powiem Wam szczerze, że nie sądziłam, dopóki nie zaczęłam e, zabawy mojej przygody z Glossyboxem, to nie sądziłam, że to są takie miłe uczucie, kiedy ja już wiem z Facebooka Glossyboxa, kiedy jest wysyłka, kiedy później dostaję maila, że w następnym dniu roboczym odwiedzi mnie kurier. To to jest dla mnie takie miłe uczucie, podekscytowanie. Może i głupia sprawa, bo to jest tylko pudełko z kosmetykami, natomiast sprawia mi to tak nieziemską i ogromną przyjemność, że jest to warte tych czterdziestu dziewięciu złotych. Na pewno. Bo za miłe uczucie i emocje to tak naprawdę ym, cena nie gra roli. Ym, może tak, tak to powiem. Bo naprawdę jest podekscytowanie i ta radość z odpakowywania prezentu jest y, świetna. Y, także ja jestem y, jak najbardziej na tak. Może jeżeli ktoś y, jest jakąś młodą osobą i ma do dyspozycji, nie wiem, kieszonkowe, wymyślam, sto złotych, no to te czterdzieści dziewięć złotych, no to jest jednak dużo. Jeżeli jednak ktoś ma jakieś już tam stałe dochody, niekoniecznie duże czy małe, jednak stałe jakieś em, dochody posiada, to myślę, że te czterdzieści dziewięć złotych to wcale nie jest aż tak dużo, jak za tyle niespodzianek i te uczucie y, em, takiego podekscytowania, y, jakie, em, jakie jest, kiedy otrzymujemy Glossyboxa. Ktoś z Was może powiedzieć, że mówię tak tylko dlatego, że otrzymuję to w prezencie. Jeżeli ktoś z Was subskrybuje Glossyboxa, to myślę, że wie, o czym mówię. Także tutaj ja Was nie będę przekonywać na siłę. Jeżeli mi ufacie, to wiecie, że mówię Wam, jak jest. Także otwieram listopadowe pudełko. Nie mogę się doczekać, dostałam już je z dwie godziny temu. Yy, yy, nie, godzinę temu i nie mogę się doczekać. Zapakowane tak jak zawsze. I wyciągnęłam już tutaj karteczkę. Jesienna harmonia. Tym razem zadbaj nie tylko o swoje ciało, ale również o ducha. Tak mniej więcej Wam przeskanuję, nie będę Wam wszystkiego czytać. Wykorzystaj jesienny czas na zregenerowanie skóry po lecie, przygotowanie na zimę. Oprócz standardowych zabiegów wykorzystujących produkty, które przygotowaliśmy dla Ciebie w tej edycji GlossyBox, każdego dnia możesz pokusić się o małą przyjemność dla samej siebie, poprawić swoje samopoczucie.
Zatrzymaj się w miejscu na chwilę, usiądź spokojnie z kubkiem kawy lub herbaty, weź książkę i zrelaksuj się, skup się na sobie. Ale nie zapominaj też o bliskich Ci osobach. Na odwrocie tej karty znajdziesz kupon na spędzenie czasu tylko z Tobą, który możesz przekazać bliskiej osobie, wykorzystaj go, bo naprawdę warto. Glossybox y, dla Ciebie, voucher na czas spędzony ze mną. Coś mi tu wypadło, zaraz zobaczymy. No świetna sprawa. Tutaj mamy kod ze zniżką. Dobra, na razie zaraz o kodzie. Tak wygląda ten voucher. Jeżeli oglądałyście z tamtego roku moje pomysły na prezenty, to wiecie, że ja lubię robić takie samodzielne robione kupony właśnie na y, jakieś tam komuś, komu możemy wręczyć. Y, więc na pewno ja to wykorzystam. Y, voucher na czas spędzony ze mną i komuś wręczę. No i tutaj mamy kod ze zniżką dwadzieścia procent na Twój pierwszy Glossybox, tylko dla nowych klientów. Kod ważny do piętnastego grudnia na wyłącznie regularną ofertę, czyli na nowe pudełka, nie te, które już się pojawiły. Tak, tak, ym, tak mi się wydaje. Ja Wam teraz ten kod pokazuję. Ja nie wiem, czy on jest jednorazowy, czy można go wykorzystać więcej razy. Pokazuję Wam i kto pierwszy, ten lepszy. Próbujcie, może komuś się poszczęści. Proszę bardzo. Dobra. I tu mi jeszcze wypada tołpa, czyli pewnie coś będzie z tołpy. Ym, wiemy, jak ważny jest właściwy dobór kosmetyków. Przez tołpa kropka p l, tolpa kropka p l możesz zamówić także próbki. Nie wiedziałam o tym, bardzo fajna sprawa. Bo najpierw należy w bezpieczny sposób przetestować kilka możliwości, a później wybrać najlepszą. Robiąc zakupy, wpisz także swój jednorazowy kod, a otrzymasz płyn micelarny do mycia twarzy i oczu dwieście mililitrów o wartości dwudziestu siedmiu złotych dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy w prezencie, bo oczyszczanie to początek każdej pielęgnacji. Zgadzam się z Tołpą. Pokażę Wam ten kod, jest jednorazowy, więc też kto pierwszy, ten lepszy, ale komuś się poszczęści. Proszę bardzo. Bo ja mam bardzo dużo rzeczy z Tołpy, więc pokazuję. Dobra, otwieram, bo się nie mogę doczekać. Ciągam trochę tych krzaczków. Yy, I będę szła po kolei z karteczką, żebyśmy miały, miały to ręce i nogi. Shine on Tint Lip Self z firmy Balance Me. Gdzie to jest? Nabłyszczający balsam, który wygładza, nawilża i chroni usta, jednocześnie nadając im subtelny kolor. Jest to pełen produkt, dziesięć mililitrów. Tak, zgadza się. I kosztuje około sześćdziesiąt złotych. Nie wiem, czy ktoś z Was kupiłby taki balsam do ust w tubce za sześćdziesiąt złotych. Na szczęście nie mam nic na ustach, oprócz resztki pomadki ochronnej. To spróbujemy. Pachnie silnie miętą. Taką miętą i taką herbatą z cytryną. Herbatą miętową z cytryną. O!
No jak błyszczyk w tubce. Nie wiem, czy dałam za to sześćdziesiąt złotych, natomiast jest to w stu procentach naturalny produkt. Beauty that works naturally. Created in the U K. Super soft beige. No fajna sprawa, ale strasznie droga. I to jest pełen produkt. Kolejny pełen produkt. Emit Makeup, nie znam tej marki. Micro, Micronized Eyeshadow. Mocno napigmentowany cień o beztłuszczowej formule, który nadaje się dla osób o wyjątkowo wrażliwych oczach. Idealnie rozświetli Twoje spojrzenie. trzy i pół grama cienia. Yy, dwadzieścia cztery miesiące możemy otwier-, yy, używać i kosztuje około osiemdziesiąt złotych. Nie wiem, czy bym kupiła cień za osiemdziesiąt złotych, aż mi się gorąco zrobiło. Ym, I co to jest za marka? Nie znam w-, zupełnie. Emit Makeup Stockholm. Także mamy taki pojedynczy cień. Zobaczymy, jaki jest kolor. Taki szampański. Zrobimy sobie swatcha. Tak to wygląda. No jest mocno napigmentowany, zobaczcie. Taki rozświetlający. Chyba go sobie nałożę zaraz na kości policzkowe. Bardzo fajna sprawa. No i pełen produkt. Kolejna rzecz, i to jest yy, chyba jako jedno, yy, dwie miniaturki z Vichy. Widzicie, to się potwierdziło to, co ja mówię, że wow, super. Że ja lubię, mm, chciałabym dostać jakieś miniaturki, a nie pełne produkty. Trafiłam nieziemsko. Dwie yy, miniaturki Vichy z serii Idealia. Yy, I mamy krem wygładzający, to jest to to. Rozświetlający krem wygładzający, który ma nam przywracać jednolitą strukturę, równomierny koloryt oraz wygładzać zmarszczki. I pełen produkt pięćdziesiąt mililitrów kosztuje sto pięć złotych. Piękny słoiczek, ile on tu ma? piętnaście mililitrów, więc taka próbka, miniaturka całkiem fajna, przepiękna. No i o to właśnie mi chodzi, no, no to jest to. Bardzo się cieszę z tego, bo nie wydałabym stu złotych na krem tak z marszu, a jeżeli sobie przetestuję, to już będę mogła się zdecydować. Jeżeli będzie rewelacyjny, to trudno. Będę jadła chleb za smalcem, ale kupię. Trzeba sobie sprawiać przyjemności. Yy, także to jest yy, miniaturka nie do sprzedaży. No nie do sprzedaży, no do prezentu, no dobra. I druga sprawa to jest i, też Vichy Idalia Life Serum. Spektakularnie poprawia jakość skóry, nawet w warunkach intensywnego trybu życia. Świeża skóra, wyrównane kolory, zmniejszone pory. Pełen produkt trzydzieści mililitrów kosztuje około sto pięćdziesiąt złotych, a tu mamy trzy mililitry. O Jezu, jakie maleństwo. No to nie wiem, to, to wystarczy pewnie na dwa razy. Więc malutkie, ale bardzo się cieszę z tych miniaturek. Bardziej się cieszę niż z tego pełnego, yy, pełnowymiarowego cienia i, i Balsamu do ust. Kolejna sprawa. Przepiękne opakowanie, przepiękny kolor, świetnie to wygląda. I to jest Schwarzkopf Professional, odżywka regeneracyjna z serii Essensity. Odżywia, regeneruje, odbudowuje strukturę włosa, ochrania przed działaniem wolnych rodników, szczelnie zamyka łuski włosa, pozostawia gładkie, lśniące, zdrowe włosy. Pełny produkt. siedemdziesiąt dwa złote. No nieźle. Organic Essence of Aloe Vera. Później sobie przetestuję, przestudiuję skład, przeczytam coś o niej, no i na pewno może zrobimy, coś więcej się pojawi na kanale na jej temat, bo wygląda ciekawie. Ostatnia sprawa, nie ostatnia, <laughs> przedostatnia, Tołpa, też pełen produkt, który kosztuje trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tołpa Spa Eco seria Vitality. Rewitalizujące mleczko olejek, intensywnie ujędrnia, nawilża, odżywia ciało, silnie wygładza, regeneruje skórę, uelastycznia, zwiększa sprężystość, przywraca witalność, stymuluje do działania. No bardzo fajna sprawa. Naturalne olejki eteryczne, werbena, limonka, cytryna, paczula. Ja bardzo lubię w Tołpie, już wam tu mówiłam nieraz, że zawsze są pięknie opisane te produkty i zawsze jest jakiś P S i jakaś ciekawostka, więc czytam P S. Obliczyliśmy, że poranne pięciominutowe spa wystarczy, by mieć dobre samopoczucie przez cały dzień. To daje około siedemset minut pozytywnej energii. No bardzo fajnie. Ja uwielbiam Tołpę, także świetne, bo y, tutaj mamy borowinę tołpę, brazylijskie masło babasu, madagaskarski olejek tamanu, olej kamelina. Świetnie, naprawdę bardzo fajna sprawa. Y, I tutaj mamy jeszcze taką y, malutki dodatek, prezent, tak, prezent. Mm, to jest próbka, taka maciupeńka, perfum Katy Perry, które nazywają się Killer Queen. Przewrotne połączenie owocowo-kwiatowych akordów, dominują jagody, ciemna śliwka, bergamotka. trzydzieści mililitrów peł-, y, perfum kosztuje sto dwa złote w przepięknym flakonie, zobaczcie na to. Dobra, psikniemy sobie. Takie ta nuta, y, co tu jest? Jagoda, ciemna śliwka i bergamotka, to takie moje zapachy. Zobaczmy, jak będzie pachniało. Oj, powiem wam, że ciężki zapach, ale mimo to takie ma nuty świeże, mm, odświeżające. Także bardzo fajnie. I mam tutaj jeszcze list od zespołu Glossybox, ym, gdzie mam opisane, co się, bo zawsze dostaję taką informację dla mnie, ym, y, gdzie mam y, informację, czy wszystkie pudełka wyglądały tak samo. I to jak widzicie, list jest długi, więc są różne wersje. Są trzy warianty pudełka. I najpierw Wam powiem, co było w każdym pudełku, co w każdym pudełku się znalazło. I w każdym pudełku znalazł się ten balsam do ust, mm, czyli pełen produkt za sześćdziesiąt złotych, organiczny balsam do ust. Cień do powiek, też pełen produkt.
który kosztuje osiemdziesiąt złotych i ma się nadawać do wyjątkowo wrażliwych oczu. Także jeżeli takie macie, to może to dla Was. I w każdym pudełku znalazła się ta w prezencie próbeczka zapachu. I teraz mamy trzy różne warianty, jeżeli chodzi o dalszą zawartość. W jednym pudełku, o, czyli tym moim, znalazło się rewitalizujące mleczko olejek do ciała z Tołpy, pełen produkt. Znalazła się odżywka do włosów Schwarzkopf Professional, pełen produkt. Mm, teraz mi się to nie zmieści w tym pudełku. I znalazły się miniatury produktów serii Idalia marki Vichy, krem oraz serum. Czyli to jest to moje pudełko. W innym, oprócz tego, co każdy dostał, znalazł się modelujący koncentrat wyszczuplający Tołpa. Z tej serii te wyszczuplające, modelujące tołpy są świetne, więc zazdroszczę. Szampon do włosów Schwarzkopf Professional, więc podejrzewam, że z tej serii co ten, więc fajnie. I krem oraz serum marki Vichy, czyli te miniatury produktów, tak jak u mnie. I trzecie pudełko to jest krem mus pod prysznic i do kąpieli Tołpa. I pomimo tego, że wiem, że dziewczyny narzekają, że są rzeczy do kąpieli, to ten krem mus z Tołpy to musi być fajna sprawa. Ja Tołpę uwielbiam, więc może jestem nieobiektywna. Szampon do włosów Schwarzkopf Professional, też pełen produkt, tak jak ta Tołpa. I e, te miniatury Vichy nie. W tym trzecim wariancie są pełne produkty, duo krem na dzień i serum marki Olay. Także pełne produkty, krem i serum marki Olay. No świetnie. Powiem Wam szczerze, że yy, może brzmi jakoś, yy, nie wiem, niewiarygodnie, że się tak zachwycam, natomiast uważam, że jest to jedna z lepszych pudełek, jakie było ostatnio. Naprawdę, zespole Glossybox, wielkie brawa od Kajmanowej. Yy, uważam, że jest rewelacyjne. To, że się te miniaturki Vichy znalazły, to jest naprawdę fajnie, ale w większości pudełek one były, ale zamiast nich znalazły się też pełne, pełnowymiarowy krem i serum Olay, więc też świetnie. To jest bardzo fajna sprawa, bo nie wiem, czy ktoś się skusi tak bez próbowania na odżywkę czy szampon za siedemdziesiąt złotych, więc super. Tołpa mnie zawsze cieszy. Wiem, że część osób mówi, że tołpa to jest dostępna w Rossmannie, więc z czego tu się cieszyć, natomiast ja uważam, że tołpa wcale nie ma takich niskich cen, więc fajnie przetestować i super, nie wiedziałam, że na stronie Tołpy można zamawiać próbki, więc jej może coś pozamawiam. No i ten balsam i ten cień, jestem zaskoczona, że z, mają aż tak wysoką cenę, natomiast fajnie, balsam jest świetny, bo jak widzicie, ja go nałożyłam już jakiś czas temu, parę minut temu, nic mi się nie klei, nadal te usta się błyszczą, czuję, że mam je nawilżone, więc może być fajna sprawa. Cień świetny będzie do podłóg brwi, do wewnętrznych kącików czy na kości policzkowe. Także jestem niezwykle zachwycona. Yy, naprawdę jeszcze raz chapeau bas Według mnie najlepsze pudełko z tych ostatnich czterech miesięcy, odkąd Glossyboxa dostaję. Jeżeli to wszystko. Jeżeli subskrybujecie to Glossyboxa, to dajcie mi znać, który wariant dostałyście. Jeżeli nie subskrybujecie, to dajcie mi znać, jak Wam się to pudełko podoba i czy chciałybyście dostać takie produkty. I w ogóle co myślicie o Glossyboxie? Może byście chciały tak podsumować, tak jak ja dzisiaj, co w ogóle sądzę o takim pudełku za czterdzieści dziewięć złotych. Czy według Was warto, czy nie warto? Chętnie poczytam, bardzo mnie to ciekawi. Mam nadzieję, że ktoś z Was wykorzysta te kody rabatowe. Może się komuś uda. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli podobają Wam się moje brwi, to dzisiaj też, dzisiaj będą dwa filmy. Pojawił się film z mm, pierwszym wrażeniem dotyczącym takiego zamiennika dla y, Aqua Brow z y, Make Up Forever, czyli mineralnego linera do y, brwi i powiek z Vipery. Także zostawię Wam też tutaj link, żebyście sobie zobaczyły na temat brwi, a już się z Wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, subskrybuj, daj kciuka. No i do usłyszenia następnym razem. Buziaczki! Cześć! Pa, pa!